I oto odzywa się ambasador Izraela, pan Dawid Peleg. Udzielił wczoraj Światowej Agencji Informacyjnej Associated Press wywiadu czy wypowiedzi, nie wiem, bo czytam tylko na ten temat krótką notatkę w dzisiejszej Rzeczpospolitej. Każdy może to sprawdzić. Przeczytam Państwu, jak ta notatka brzmi, bo to są trzy zdania. On pewnie mówił dłużej, ale tutaj tyle dali w Rzeczpospolitej. Czytam. Ambasador Izraela w Warszawie, Dawid Peleg, wezwał polski rząd i Kościół do potępienia wypowiedzi ojca Tadeusza Rydzyka, które ocenił jako najbardziej antysemickie od, sześćdziesiąt, od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Powiedział: mamy nadzieję, że rząd i Kościół katolicki złożą oświadczenie potępiające tę antysemicką wypowiedź. Proszę Państwa, bezczelność tej wypowiedzi zapiera dech. Pan Peleg zachowuje się niczym książę Mikołaj Repnin z czasów Stanisława Augusta. Zachowuje się w Polsce nie jak ambasador, tylko jak wielkorządca. On tu rozporządza i to nie tylko w Polsce, co ma robić rząd polski, co ma robić Kościół polski. On oczekuje, powiada, że oczekuje, że to zostanie takie potępienie zamieszczone. Czy on tego naprawdę oczekuje? Nie sądzę, bo przecież to nie jest człowiek naiwny, tak przypuszczam w każdym razie. To jest taki grzmot, który ma osłaniać porażkę, jaka ich spotkała. Peleg to jest taki jastrun, tylko w powiększeniu.